Wyobraź sobie miasto, w którym zwykła melodia z ulicy, z podwórka potrafi odmienić czyjeś życie. Jedno krótkie, pozornie nieistotne spotkanie, a jednak prowadzi do cudu. To historia o tym, jak dźwięk znienawidzonej Katarynki otworzył serce człowieka, który dawno zapomniał, czym jest prawdziwa dobroć. Katarynka Bolesława Prusa reprezentuje gatunek epicki, który nazywamy nowelą. Jest to krótki utwór pisany prozą, jednowątkowy, o niewielkiej liczbie bohaterów, zawierający wyraźnie zarysowany punkt kulminacyjny i zakończony puentą, czyli takim zaskakującym sformułowaniem podkreślającym sens całego tekstu. Akcja Katarynki rozgrywa się w Warszawie w latach 80. XIX wieku. Występuje w niej niewielu bohaterów. Pan Tomasz, niewidoma dziewczynka, jej mama i druga opiekunka, lokaj pana Tomasza oraz dwóch stróżów kamienicy, Kazimierz i Paweł. Spróbuję teraz przybliżyć Ci, drogi widzu, treść tego utworu. Na początku możemy się dowiedzieć, że w pewnych rejonach Warszawy można spotkać starszego mężczyznę, który tamtędy spaceruje. Jest to główny bohater utworu, czyli pan Tomasz, szanowany, dość zamożny adwokat, czyli inaczej mecenas. Spaceruje on po ulicy Miodowej w Warszawie, przechodzi często z placu Krasińskich ku ulicy Senatorskiej. Wiemy także, jak bohater się ubiera. Latem nosi on ciemnogranatowe palto, popielate spodnie i lśniące buty, a na głowie wyszarzały nieco cylinder. Twarz ma raczej rumianą, a na niej rosną szpakowate faworyty, inaczej bokobrody, taki zarost na policzkach. Ma siwe, łagodne oczy. Chodzi zazwyczaj pochylony, trzymając ręce w kieszeniach. Używa laski, a w pochmurny dzień zabiera ze sobą jedwabny angielski parasol. Pan Tomasz zwykle spaceruje wolno, jest zamyślony. Przechodząc koło kościoła kapucynów na Miodowej, dotyka pobożnie ręką kapelusza, a następnie przechodzi na drugą stronę ulicy, żeby w sklepie zegarmistrzowskim u Pika sprawdzić wskazania barometru i termometru. Mecenas zatrzymuje się też przed wystawą fotografa pana Mieczkowskiego, na której to wystawie znajdują się fotografie słynnej aktorki Heleny Modrzejewskiej. To postać autentyczna. Pan Tomasz raczej jest życzliwy, każdemu ustępuje na drodze. Jeśli widzi jakąś ładną kobietę, zakłada binokle, żeby jej się lepiej przypatrzeć. Tak się dzieje od 30 lat. Jego życie jest ustabilizowane. Kiedy jeszcze był czynnym adwokatem, poruszał się prędko, był wesoły, rozmowny, miał bujną czuprynę i wąsy zakręcone do góry. Bardzo kochał dzieła sztuki, był miłośnikiem piękna. Miał także inną pasję, o której już wspomniałam. Otóż szalał za kobietami. Co prawda miał do nich szczęście i był ciągle swatany, ale Nie miał czasu się oświadczyć, bo ciągle pracował albo chodził na randki. Później co prawda się ustatkował, wynajął sześciopokojowe mieszkanie, pięknie je wyposażył w cudne meble i dzieła sztuki, jednak trudno już było w dojrzałym wieku znaleźć odpowiednią kandydatkę na żonę. W tej sytuacji ciągle coś zmieniał w swoim mieszkaniu i w ten sposób stworzył z niego istną galerię dzieł sztuki. Zapraszał muzyków oraz innych gości i organizował wieczory koncertowe. Żył sobie jako stary kawaler bardzo wygodnie, chodząc do teatrów i na koncerty, delektując się całymi godzinami sztuką. Wspierał artystów i był wyrozumiały dla ich niedoskonałości. Trzeba jednak mocno podkreślić, że pan Tomasz miał jedno największe dziwactwo, wręcz obsesję. Otóż nienawidził kataryniarzy i katarynek. Gdy usłyszał na ulicy Katarynkę, czym prędzej odchodził od niej, byle dalej, i tracił humor na kilka godzin. Denerwował się przy tym, krzyczał, wpadał w gniew, mówił wzburzony, że katarynka niszczy to, co w muzyce najpiękniejsze, że jest bezguściem. Kataryniarzy zaś nazywał rabusiami. Zdarzyło się pewnego razu, że ktoś złośliwy, wiedząc o tej awersji do katarynek, wymyślił przykry żart. Mianowicie wysłał panu Tomaszowi pod okna dwóch kataryniarzy. Mecenas bardzo się rozgniewał, a następnie, gdy poznał sprawcę, wyzwał go na pojedynek. Trzeba było zwoływać sąd honorowy, żeby zapobiec rozlewowi krwi z powodu tak błahej rzeczy. Dowiadujemy się później od narratora, że kamienica, w której pan Tomasz mieszkał, przechodziła kilka razy z rąk do rąk. Nowy właściciel podwyższał wszystkim komorne, czyli czynsz, panu Tomaszowi także. Mecenas musiał się do tego dostosować, ale zawsze wyraźnie żądał zapisu w umowie, że w tym domu i na jego podwórzu nie będzie katarynek i kataryniarzy. Doszło do tego, że pan Tomasz wzywał zawsze nowego stróża i zawierał z nim taki układ, że ilekroć mecenas wróci późno do domu, on mu otworzy bramę, za co dostanie 20 groszy. Oprócz tego adwokat będzie mu płacił jeszcze 10 złotych na miesiąc w zamian za to, że stróż nigdy nie wpuści na podwórze kataryniarzy. Wyobrażacie sobie taką obsesję? Później dowiadujemy się, że mieszkanie pana mecenasa składało się z dwóch części. Cztery większe pokoje miały okna od ulicy, a dwa mniejsze od podwórza. Tamte od ulicy były przeznaczone dla gości. W nich odbywały się te słynne spotkania, koncerty, zarówno z interesantami, jak i znajomymi. Tych pomieszczeń pan Tomasz używał rzadko. Natomiast całe dnie spędzał w gabinecie od podwórza. Tam czytał książki, pisał listy, przeglądał dokumenty znajomych, którzy prosili go o radę. Często siadał sobie przy oknie z widokiem na podwórze, zapalał cygaro, patrzył i rozmyślał. Z drugiej strony podwórza, na wprost okien pana Tomasza, znajdował się lokal wynajmowany osobom mniej zamożnym. Mieszkał tu na przykład urzędnik sądowy, potem krawiec, później jakaś emerytka, aż w końcu Do tego mieszkania sprowadziły się dwie kobiety z małą, około 8-letnią dziewczynką. Jedna z kobiet szyła, a druga, starsza, wyrabiała pończochy i kaftaniki na maszynie. Dziewczynka nazywała tę drugą panią. Gdy mecenas siedział przy oknie swojego gabinetu, obserwował życie swoich sąsiadek. Widział też, w jaki sposób urządzone było ich skromniutkie mieszkanie. Miały tam ubogie sprzęty, wszędzie na stołach i krzesłach leżały tkaniny przeznaczone do szycia i kłębki bawełny. Kobiety bardzo ciężko pracowały, nie odstępowały właściwie swoich maszyn. Natomiast mała dziewczynka zwykle siedziała przy oknie. Miała ona ciemne włosy i bardzo ładną twarzyczkę, ale była jakaś blada, mało ruchliwa. Czasami dziewczynka za pomocą dwóch drutów wiązała pasek z bawełnianych nici, niekiedy też bawiła się lalką, którą ubierała i rozbierała bardzo powoli, jakby z pewną trudnością. Spędzała czas, siedząc przy oknie i przysłuchując się różnym odgłosom. Pan Tomasz nigdy nie widział, żeby dziecko śpiewało, biegało, nie zauważał też uśmiechu na jej bledziutkiej twarzy. Uważał ją za dziwne dziecko. Pewnego razu zauważył, że mama dała jej mały bukiecik. Dziewczynka wtedy się ożywiła, rozkładała i układała kwiaty z powrotem. Powiedziała przy tym mamie, że jest jej tutaj bardzo smutno. Pewnego dnia pan mecenas znalazł się w swoim gabinecie około 4:00 po południu. Słońce bardzo mocno jeszcze świeciło. Pan Tomasz spojrzał na drugą stronę podwórza i zobaczył coś bardzo niezwykłego. Oto ta biedna, blada dziewczynka oparła głowę na ręku i odwróciła ją prosto w słońce. Patrzyła na nie szeroko otwartymi oczyma. Na jej twarzy widać było rzadkie uczucie radości, ale zarazem żalu. Wtedy pan Tomasz uświadomił sobie, że dziewczynka nie widzi. Skoro patrzy prosto w słońce i nie mruży oczu, to znaczy, że jest niewidoma. I rzeczywiście narrator informuje nas, że dziewczynka była niewidoma od 2 lat. W 6. roku życia zachorowała i miała bardzo wysoką gorączkę. Przez kilka tygodni była nieprzytomna, opadła z sił, nie poruszała się, nic nie mówiła. Co prawda stopniowo przychodziła do siebie, ale utraciła wzrok. Nie wiedziała, czy na zewnątrz jest dzień, czy noc. Niewidome dziecko bardzo cierpiało z tego powodu, że nie może patrzeć na świat. Płakała, bo pamiętała przecież czasy, kiedy mogła oglądać to, co wokół niej było. Mamusia uspokajała ją, że to niedługo minie, ale niestety mijały tygodnie, a dziewczynka nie widziała. Nauczyła się chodzić po omacku, sama wykonywała pewne czynności bardzo powoli i ostrożnie. Pytała mamę, czy ma niebieską sukienkę, czy popielatą. Ciągle tęskniła za oglądaniem świata, między innymi białego kotka z czarnymi łapami. Mama dziewczynki również bardzo cierpiała. Płakała tak, żeby dziecko tego nie wiedziało. Jedyną radością kaleki było dotykanie drobnych przedmiotów. Matka przyniosła jej kiedyś lalkę porcelanową, bardzo ładnie ubraną, i dziewczynka długo dotykała jej noska, ust, oczu, bo tylko tak mogła poznawać rzeczy. Często też zdarzało się, że dziewczynka myliła noc z dniem. Wstawała w nocy, ubierała się, uważając, że jest już poranek. Bardzo ważny był też dla niej słuch. Dziewczynka wyłapywała wszelkie odgłosy, które do niej dochodziły. Poznawała na przykład, kiedy stróż przechodził, kiedy przejeżdżał chłopski wózek z drewnem. Wiedziała, kiedy pani Janowa idzie po wodę. Dziewczynka jednak zaczęła bardzo tęsknić za poprzednim miejscem zamieszkania, ponieważ tam miała dwa miejsca, do których chodziła. Do piwnicy i na strych. W piwnicy odczuwała chłodne powietrze, wilgotne ściany. Na strychu zaś było więcej hałasu, odgłosów dochodzących z ulicy, świergot ptaków, szczekanie psów. Tam na strychu częściej było światło i wtedy dziewczynka wyobrażała sobie kształty i barwy, które kiedyś widziała swoimi oczami, a teraz coraz trudniej było jej je sobie przypomnieć. Tutaj, w nowej kamienicy, nie mogła spacerować ani do piwnicy, ani do strychu. Musiała cały czas siedzieć w pokoju, nie słyszała ptaków ani drzew. Na podwórzu była straszna cisza, gdyż nie wpuszczano tutaj ani handlarzy, ani kobiet śpiewających pobożne pieśni, ani oczywiście kataryniarzy. Jedyną przyjemnością dziewczynki było wpatrywanie się w słońce, więc bardzo tęskniła i niestety mizerniała. Pan Tomasz ze wzruszeniem przyglądał się dziecku. Żałował tego biednego maleństwa, gdyż widział, jak gaśnie z dnia na dzień. Pan Tomasz nie pracował już czynnie, jednak znajomi oddawali mu do przejrzenia różne dokumenty z prośbą o radę. I wtedy on wskazywał im właściwy kierunek działania, udzielał pożytecznych prawnych objaśnień. Dowiadujemy się na przykład, że pewnego razu mecenas zastanawiał się nad bardzo zawikłaną sprawą. Wtedy stary lokaj przyszedł do niego i opowiadał o aktualnych sprawach. Między innymi lokaj wspomniał, że odźwierny Kazimierz miał awanturę ze stójkowym, czyli takim ulicznym policjantem, i poszedł na tydzień do kozy. Lokaj zapytał, czy pan mecenas chce się widzieć z nowo przyjętym stróżem, ale pan Tomasz był tak zajęty papierami, paleniem cygara, że nawet nie spojrzał na swojego sługę. Na drugi dzień, gdy jeszcze siedział nad aktami sprawy, która dotyczyła następującej kwestii. Obywatel X zapisał najpierw swemu siostrzeńcowi folwark, a 3 lata później bratankowi kamienicę. Obaj spadkobiercy dowodzili, że ich krewny stał się wariatem. Tylko jeden twierdził, że stało się to wcześniej, a drugi, że później. Oczywiście wpływało to na skuteczność testamentu. I kiedy pan mecenas myślał, jak rozwikłać tę trudną sprawę, nagle usłyszał Katarynkę, której dźwięki dobiegały z podwórza. Oczywiście Wpadł w zdumienie, a następnie w gniew. Trzeba nam wiedzieć, że nie była to wcale katarynka włoska, z przyjemnymi tonami, dobrze zbudowana, elegancka. Lecz kataryniarz miał maszynę popsutą, grającą fałszywie. Wykręcał w niej ciągle te same walce i polki. Na dodatek jeszcze używał trąby, która wściekle ryczała. Pan Tomasz osłupiał. Nie wiedział, co o tym myśleć. W pewnym momencie pomyślał, że uległ halucynacjom. Ale nie, to była rzeczywistość. Adwokat poczuł gniew, podbiegł szybko do okna, już chciał zwymyślać najgorszymi słowami kataryniarza, gdy nagle ujrzał dziecięcy głos. Spojrzał naprzeciwko i zobaczył, że mała dziewczynka tańczyła po pokoju, klaszcząc w ręce. Jej blada dotąd twarzyczka zarumieniła się, usta były roześmiane, z oczu zaś płynęły łzy radości. Dziewczynka tak dawno nie słyszała już niczego ciekawego na podwórzu, że ta fałszująca katarynka była dla niej źródłem wielkiej radości. To, co dla pana Tomasza było okropne, dla dziewczynki było źródłem szczęścia. Na dodatek jeszcze kataryniarz, widząc, że dziecko się bardzo cieszy, przytupywał obcasem o bruk i pogwizdywał jak lokomotywa. Tymczasem do gabinetu mecenasa wpadł wierny lokaj, ciągnąc za sobą nowego stróża, Pawła. Tłumaczył się, że mówił stróżowi, żeby natychmiast wygonił kataryniarza, gdyż pan Tomasz ma kontrakt, w którym zapisano zakaz wpuszczania katarynek na podwórze. Niestety ten nowy odźwierny tydzień temu przyjechał ze wsi i nie znał panujących tu obyczajów. Zastępował po prostu Kazimierza, który siedział w areszcie. Tymczasem niewidoma dziewczynka ciągle tańczyła i cieszyła się. Pan Tomasz, widząc to, rzekł do stróża Pawła, że będzie mu płacił 10 złotych na miesiąc. Lokaj myślał, że za to, by nie wpuszczał żadnych katarynek na podwórze. Ale pan Tomasz zmienił zdanie. Otóż będzie płacił mu 10 złotych miesięcznie za to, żeby przez jakiś czas codziennie wpuszczał kataryniarzy na podwórze. Oczywiście lokaj się zdumiał, ale mecenas powtórzył swoją wolę. Chciał w ten sposób sprawić radość niewidomej dziewczynce. Poczuł ogromną czułość wobec biednego dziecka. Widział, że lokaj stuka się palcem po głowie, ale zupełnie się tym nie przejmował. Uśmiechnął się tylko sam do siebie. Wyrzucił kataryniarzowi przez okno kolejne 10 złotych. Nowela kończy się tak, że pan mecenas wziął kalendarz i wyszukał w nim listę lekarzy. Zapisał sobie na kartce adresy kilku okulistów, a następnie zabrał tę karteczkę z adresami lekarzy i wyszedł z domu, mrucząc sam do siebie. Biedne dziecko, powinienem był zająć się nim od dawna. Widać, że w panu Tomaszu dokonała się przemiana. Ten człowiek, dotąd skoncentrowany na samym sobie, na swoich przyjemnościach, na swoim wygodnym życiu, postanowił teraz dać coś z siebie innym, a konkretnie zająć się leczeniem chorej dziewczynki.
Zapewne podzieli się swoim majątkiem i opłaci wizytę u okulisty. Przesłanie utworu jest bardzo czytelne. Warto być otwartym na problemy innych ludzi. Trzeba dostrzegać potrzebujących i pomagać im, szczególnie dzieciom, istotom najsłabszym. To właśnie pomaganie innym nadaje sens naszemu życiu. Przynosi wielką, ale to wielką radość. Tak właśnie stało się w życiu pana Tomasza. Utwór pokazuje także prawdę, że nigdy nie jest za późno na zmianę swojego postępowania i na otwarcie się na innych. Zatem i my, czytelnicy utworu Bolesława Prusa, obdarzajmy innych dobrocią i wsparciem.